Erosa i bohaterów, którzy także mieli swoje troski, doznawali porażek, ale i cieszyli się ze zwycięstw. Zapraszam. Na początku był chaos. Chaos to suma sprzeczności, szelesty i szmery połączone w krzyku, mieszającym się z ciszą. Chaos to ogień płonący przez morza, to noc, dzień, światło i ciemność. Chaos to wszystko naraz. Z tego mętliku wyłoniła się ona, Gaja, Ziemia. Powstała, lecz była samotna, naga i pusta. Dlatego stworzyła niebo i nadała mu imię Uranos. Jednakże niebo i ziemia istniały oddzielnie, daleko od siebie. Nie mogły się dotknąć, dopóki między nimi nie pojawiło się przedziwne uczucie zwane miłością. Tę siłę utożsamiano z Erosem, przedwiecznym bóstwem, które posiadło moc tak potężną, że nie mogą przed nią uciec ni ludzie, ni bogowie. Dzięki Erosowi ziemia połączyła się z niebem i nastał złoty wiek. Czas, który nie znał pracy, starości i śmierci. Czas, który trwałby, gdyby nie to, że wszystko ma swój kres. Uranos był ojcem wielu pięknych tytanów, jednak ziemia rodziła nie tylko to, co ładne i dobre. Gaja wydała na świat olbrzymów i sturenki, których widok napawał przerażeniem Uranosa. Pan świata, strwożony lękiem, wrzucił swoje dzieci do czeluści piekła. Nie uszło to władcy bezkarnie. Sam bowiem został strącony z tronu przez swojego syna, Tytana imieniem Kronos. I nastał czas Tytanów, przez przodków zwany wiekiem srebra. Kronos rządził sprawiedliwie, a wszystkie stworzenia pod jego władaniem do pewnego czasu żyły w pokoju. Porządek ten zakłóciła przepowiednia obalonego przez Kronosa ojca. Upadający Uranos wywróżył synowi, że i on skończy podobnie, zrzucony z tronu z niebios przez własne dziecko. Myśl ta nie pozwalała zasnąć nowemu władcy świata i jątrzyła się w nim tak długo, aż wpadł na pomysł, który przyczynił się do jego upadku. Kronos w szaleńczym widzie zaczął połykać własne dzieci i nic nie zmieniły skargi i błagania jego żony Rei. Okrutny Kronosie, płakała bogini, zaklinam cię, nie połykaj swoich dzieci, bądź im ojcem, nie katem. Bądź im ojcem, a mi mężem. Na nic zdał się płacz pięknej Rei, a w brzuchu Kronosa znaleźli się już Hades, Posejdon, Demeter, Hera i Hestia. Dlatego kiedy Reja Zeusa podsunęła mężowi do połknięcia kamień owinięty w pieluchę. Młodego boga ukryła zaś w jaskini na wyspie Krecie, gdzie opiekowała się nim koza Amalteja, a nieustannie tańczący szamani zagłuszali jego płacz. Gdy Zeus wyrósł na silnego młodzieńca, jego matka podstępem uwolniła bogów połkniętych przez Kronosa. Rozpoczęła się wielka wojna, którą starożytni nazwali Tytanomachią. Wojnę wygrali młodzi bogowie, którzy podzielili się władzą nad światem. Hadesowi przypadło w udziale królestwo zmarłych, Posejdonowi morza i wszystko, co związane z wodami. Zeus zaś objął zwierzchnictwo nad światem i innymi bogami. Trzem bogom towarzyszyły również trzy boginie. Hestia strzegła domowego ciepła i pokoju. Demeter opiekowała się polami i płodami rolnymi. Hera natomiast w przyszłości została żoną Zeusa. Niedługo cieszyli się młodzi bogowie zwycięstwem, bowiem Gaja, matka wszystkich, nie mogła zapomnieć Zeusowi tego, w jaki sposób rozprawił się z Kronosem. Wysłała na świat gigantów. Widnokrąg ponownie ogarnęły płomienie i gdyby nie pomoc Heraklesa, bogowie, którzy za swoją siedzibę wybrali górę Olimp, nigdy nie odnieśliby zwycięstwa. Kiedy wygrali tę walkę, Gaja jeszcze jeden raz przypomniała o sobie, wydając na świat olbrzymiego smoka Tyfona. Potwór ten tak przeraził bogów, że ci strwożeni uciekli aż na krańce świata. Do walki ze smokiem stanął Zeus, który najpierw raził go swoimi piorunami, a później przygniótł górą Etny. Góra ta do tej pory wybucha ogniem. Dzieje się tak wtedy, gdy smok daremnie próbuje się wydostać. Po wszystkich trudach bogowie olimpijscy mogli wreszcie oddać się sprawowaniu władzy, zawieraniu związków, snuciu intryg i ucztowaniu. Rozpoczynała się kolejna era, ale zanim to się stało, pewien mądry tytan imieniem Prometeusz ulepił z gliny połączonej z własną śliną osobliwie niepozorne istoty. Poprosił on Atenę, boginię mądrości, która wyskoczyła wprost z głowy Zeusa, aby tchnęła w te wątłe i słabe ciała duch. W taki sposób na świecie pojawili się pierwsi ludzie. Ludzie ci byli słabi i smutni. Mieszkali w jaskiniach, nie znali ani światła, ani ciepła. Zeus zazdrosny o to, jakim szacunkiem darzyli swojego stwórcę Prometeusza, nie chciał ofiarować im ognia. Mądry tytan zerwał wtedy oliwną gałązkę i odpalił ją od ognistego rydwanu Heliosa, tytana, który codziennie przemierzał niebo na swoim świetlistym rydwanie. Prometeusz ofiarował ludziom ogień, za co Zeus okrutnie go ukarał. Przykuł tytana do gór Kaukazu, a kiedy ten pomimo potwornej męki nie chciał złożyć mu hołdu, gromowładny wysłał straszliwego orła, codziennie wydziubującego Prometeuszowi wątrobę, która przez noc odrastała. Mękom tytana dobroczyńcy ludzkości położył kres przechodzący nieopodal Herakles.
Heros zabił orła i uwolnił Prometeusza. Za jego wytrwałość i męstwo bogowie przyjęli go do swojej olimpijskiej rodziny. Na świecie trwał wtedy wiek spiżowy, przez niektórych zwany miedzianym. Były to czasy niezwykłych czynów, niesamowitych walk, cudownych miłości, historii smutnych, ale niezwykle pięknych. Ach, cóż to były za czasy? Czasy, w których po ziemi chodzili herosi. Herakles, żeby odpokutować swoje winy, musiał wykonać 12 dla zwykłego śmiertelnika niewykonalnych prac. Zabił on hydrę lernejską, w jeden dzień wyczyścił stajnię Augiasza, a nawet porwał z krainy zmarłych piekielnego trzygłowego psa, strażnika bramy Cerbera. Inny bohater, Tezeusz, pokonał najgroźniejszych bandytów czyhających na podróżnych w drodze do Aten, a młodych mieszkańców miasta uwolnił z paszczy straszliwego, mieszkającego w labiryncie na wyspie Krecie Minotaura. Pomogła mu w tym niezwykła nić i piękna księżniczka Ariadna, która później poślubiła samego boga wina Dionizosa. Perseusz pokonał okrutną Gorgonę, Meduzę, na którą wystarczyło tylko spojrzeć, by zamienić się w kamień. Bohater ten uratował też etiopską księżniczkę Andromedę przed pożarciem przez morskiego potwora, a ślady tych wydarzeń do dziś można obserwować na niebie. Były takie czasy, kiedy słońcem kierował niezmordowany tytan Helios, codziennie przemierzający widnokrąg od wschodu przez palące południe do zachodu, żeby dać odpocząć swoim ognistym rumakom w rześkich nurtach oceanu. Świat na swoich barkach utrzymywał wtedy Atlas, tytan ukarany tym obowiązkiem za sprzeciwienie się woli olimpijskich bogów. A nad wszystkim czuwał sprawiedliwy, ale srogi władca. Miał on na imię Zeus. Jego bronią były pioruny, które dzień i noc wykuwali mu cyklopi. Za żonę miał Herę, opiekunkę kobiet ciężarnych. Jednak Zeus, pragnąc, by w ludziach płynęło nieco jego boskiej krwi, często zdradzał swoją żonę. Dzięki temu powstały wielkie rody królewskie starożytnej Hellady. Hera nie pozostawała dłużna niewiernemu mężowi. Z uporem tropiła kobiety, w których zakochiwał się król bogów, a na jego dzieci sprowadzała liczne przeciwności. To właśnie Hera zgotowała los pełen trudów i przeszkód mężnemu Heraklesowi. Heros, walcząc z przeciwnościami zsyłanymi przez królową bogów, stawał się coraz silniejszy, a jego imię okrywało się sławą na całym świecie. W końcu zyskał on miano Heraklesa, to znaczy rozsławionego przez Herę.
Jedną z miłości Zeusa była piękna tebańska księżniczka o imieniu Selene. Zeus zakradał się do niej nocami, o czym w końcu dowiedziała się Hera. Namówiła ona siostry Selene, aby ta poprosiła kochanka, żeby ukazał się jej w całym swoim blasku. Selene najpierw zakleła Zeusa, żeby spełnił jej prośbę, później wyjawiła życzenie. Mimo przestróg króla bogów nie było wyjścia. Zeus ujawnił przed Selene całą swoją moc. Niestety nieszczęsna księżniczka spłonęła od jego boskiego blasku. W jej popiołach Zeus odnalazł rozwijające się dziecko. Zaszył je we własnym bucie, by mogło osiągnąć wiek właściwy ku narodzinom. W taki sposób światło dzienne ujrzał Dionizos, przez starożytnych Greków czczony jako wielki bóg życia i sztuki. Pierwszy z bogów, który ponad olimpijskie pałace cenił ludzkie towarzystwo. Dionizos wędrował po ziemi w towarzystwie swojego niezwykłego i szalonego orszaku. To on nauczył ludzi uprawiać winną latorośl. To on wymyślił niezwykłe, głośne i huczne zabawy, od jego imienia zwane Dionizjami, dzięki którym powstał grecki teatr. Przeciwieństwem szaleńczego boga wina był Apollo, ostoja spokoju, zrównoważony i stateczny bóg piękna i sztuki. Jednak i Apollo, będący synem Zeusa i tytanidy Leto, musiał walczyć z przeciwnościami zsyłanymi nań i jego matkę przez Herę. Gdy żona króla bogów odkryła, że Leto nosi w sobie dzieci Zeusa, wysłała za nią ogromnego smoka Pytona, aby ten nie dał jej spokoju. Leto w końcu udało się schronić na wyspie Delos, gdzie powiła bliźnięta Apollina i Artemida. Gdy młody Bóg przyszedł na świat, postanowił zemścić się na smoku za krzywdy, które ten czynił na jego matce. Sporządził sobie niezwykły łuk, zaopatrzył się w kołczan pełen strzał i udał się na stoki góry Parnas, gdzie obecnie przebywał potwór. Apollo zabił Pytona celnym strzałem, zaś w miejscu, w którym tego dokonał, założył swoją najsłynniejszą świątynię. Kapłanki sprawujące w niej obrzędy otrzymały od Boga dar jasnowidzenia i odtąd do delfickiej wyroczni przez całe wieki przybywali wszyscy, którzy chcieli poznać swoją przyszłość. Zeus często zwodził Herę, jednak i z nią miał dzieci. Jednym z jego synów był potężny bóg wulkanów i kowali imieniem Hefajstos. To pod jego okiem w kuźniach, które zakładał we wnętrzach wulkanów, cyklopi dzień i noc wykuwali dla Zeusa straszliwe pioruny. Hefajstos, chociaż wiecznie usmolony i brudny, za żonę otrzymał najpiękniejszą z bogiń, Afrodytę, posiadającą cudowną przepaskę, dzięki której mogła rozkochać w sobie każdego, kto na nią spojrzał.
Boski kowal, wiecznie zajęty pracą, nie miał czasu na miłość, dlatego Afrodyta często spotykała się z jego bratem, porywczym i brutalnym bogiem krwawych wojen, Aresem. Sama Afrodyta zaś urodziła się z piany morskiej połączonej z krwią ranionego przez syna Uranosa. Od Parysa, trojańskiego księcia, otrzymała złote jabłko z napisem „Dla najpiękniejszej”, które sporządziła bogini niezgody Nemezis. W zamian za dar